Osiem razy występowaliście na tej scenie, grając e, spektakl pod tytułem Klucz. E, Jakie są wasze wrażenia?
O Jezus. <laughs>
Takie?
Tak można powiedzieć, nie no, ogromna satysfakcja na pewno z tego, że po prostu tyle razy występowaliśmy, no ale no niestety już się kończy, bo przed chwilą zagraliśmy ostatni raz.
Ja chciałem dodać, że ogromne zmęczenie po prostu, bo jeszcze wczoraj po zmianie czasu to to pierwsze przedstawienie to nikt z nas nie miał siły.
Weź mi nawet nie przypominaj. Ja w ogóle o tym zapomniałam.
Ale dzisiaj już dużo, dużo lepiej, ale no mimo wszystko zmęczenie już troszkę.
A w ogóle słyszeliście o tym nowym chłopaku Michale? No, podobno jest bardzo sympatyczny. To ja słyszałam, że wyrzucili go z poprzedniej szkoły.
Największy jakby potencjał, największa chęć do grania to oczywiście była podczas głównej premiery, ale jak mówi też pan dyrektor, że chęć i potencjał musi pozostać raczej na wszystkie przedstawienia.
No, jako że jest prima aprilis, to postanowiliśmy zrobić żart panu Jackowi, dyrektorowi, i powiedzieliśmy, że w sumie najważniejsza postać w teatrze nie może wystąpić, bo skręciła kostkę po prostu na wczasie. No i w panice oczywiście pan Jacek już wbiega tutaj, ale, ale jest dobrze.
Kolego tutaj wspomniał, że spory wysiłek, granie na, na scenie to jest jednak wysiłek.
No na pewno, bo po prostu bardziej to wstawanie tak naprawdę rano, przychodzenie i powtarzanie tekstu, ciągłe, ciągłe próby tak naprawdę są chyba największym tym wysiłkiem, bo samo granie no faktycznie daje satysfakcję, ale ciągłe rozgrzewki i próby to jest chyba najbardziej męczące.
Białe, żarne, szmaragdowa toń, a przy tobie przyjacielska dłoń.
To też jest duży wysiłek, jak tutaj jednak, może tego nie widać, ale jak wchodzimy na scenę, to zaczyna się stres, który tego nie widać. O, powtórzę się znowu, tego nie widać, <laughs> ale tak, ktoś wchodzi, ktoś schodzi, tutaj, tutaj się boi, że ktoś nie wejdzie, nie powiem kto. E, <laughs> tutaj ktoś pomyli tekst, to też samy, sam stres da, robi takie duże wyczerpanie po prostu.
A zdarzało wam się zapomnieć tekst czy pomylić?
O Jezu!
Teraz na ostatnim przedstawieniu zapomniałem tekstu i musiałem pytać właśnie Amelki, co ja mówię, bo zapomniałem po prostu tekstu. Ale tak to chyba więcej jakichś takich pomyłek czy coś, ale raczej tego widać nie było, ale pomyłek było sporo.
No powiem szczerze, że za każdym przedstawieniem kolejnym to można grało się jakby powiedzmy inaczej, jako że widownia mogła okazać się też jakby inna,
Ale nie ma co się przejmować. Jak zawalimy, to przecież zawsze można wyjechać na zmywak czy coś.
ale także co przedstawienie to mogło okazać się coś nowego, że być może każdy musiał jakby improwizować ze swoim tekstem, ale to wychodziło.
No właśnie, uprzedziłeś moje kolejne pytanie. Chciałem się was zapytać, czy właśnie dla innej widowni gra się inaczej?
To zależy właśnie, to zależy, bo jak mieliśmy na przykład prapremiery, to graliśmy dla widowni szkolnej naszej, po prostu dla naszych znajomych.
Mhm. I co wtedy? Na luzie się bardziej czuliście?
E, Nie do końca. Właśnie był, był stres przez to, że oni nas znają i to nie do końca wyglądało tak, jak miało być i wiemy, że później będzie rozmowa czy coś.
A były śmiechy, chichy z tamtej strony?
A ten... Były, tak, bo to... Tak, były, ale tak wracając jeszcze na premierze, to było też inaczej, bo to też nie byli koniecznie ludzie, których znamy. No oczywiście to były nasze rodziny i znajomi, ale to w ogóle nie ma porównania.
Się pani tak upiera. Dałaby nam pani ten klucz, już dawno byśmy wszystko załatwili i sobie poszli. Wszyscy mieliby spokój, żadnych nerwów.
To jest podłe!
Pani profesor.
Myślę, że jak y, widownia reaguje w fajnych momentach, tam gdzie powinna reagować, to my też się czujemy dużo luźniej, bo widownia jest po prostu taka fajna, przyjazna. Y, no i mamy większy luz, większą swobodę na tej, na tej scenie. No, nie zawsze się tak zdarza, jest taka cisza, to tak może też troszkę bardziej y, spięci czy zestresowani jesteśmy.
Ale niestety zawsze trzeba zachować profesjonalizm, nawet jak no, ktoś reakcja ma słaba albo po prostu rozmawia, no ale niestety nie możemy się demotywować tym.
To znaczy, że ty też nic nie napisałeś?
Coś tam napisałem, ale...
I ty też nic?
Ty, Kasper, a dlaczego akurat ja mam się zadowolić trójką? Ja nie muszę mieć piątki jak cała reszta, ale czwórka to minimal.
Wygraliście praktycznie siebie w większości, czyli, czyli uczniów, ale powiedzcie, widzicie w tych swoich rolach siebie w przyszłości? Na przykład pani nauczycielka będzie chciała zostać na przykład w przyszłości nauczycielką, albo inni, bo mówiliście, że jedni się interesują tym, tym czy, czy, czy innym. To tak faktycznie jest, czy to wychodzi, wy, wychodziło z roli napisanej?
Czy ja nauczycielką? To jest bardzo dobre pytanie. Może mam dobre predyspozycje głosowe na to, <laughs> to tak myślę. Ale ta, no trzeba czasami, no niestety jak tutaj było widać, trzeba.
Trzeba wrzasnąć w tych czasach na uczniów?
Bardzo szybko nauczyliście się usprawiedliwiać własną podłość niedoskonałością tego świata. Won z mojego domu.
Ale pani Heleno!
Won, mam was dość! No ale czy ja nauczycielką tak nie myślałam chyba, tym bardziej matematyki.
Chyba bardziej się utożsamiam z uczniami, którzy tak nie do końca z matematyką, że chcą już zapomnieć o niej, tak jak Ania, ale raczej myślę, że nie, ale no zobaczymy, co czas przyniesie, co czas pokaże.
Z Kowalską?
Mamy matmę z Kowalską?
Co? Dopiero teraz się dowiedziałeś?
Tak.
No to już po nas.
Ja.
Ta baba jest podobno straszna, naprawdę.
No moja siostra miała z nią przez trzy lata i ledwo zdała, serio jest dobra z matmy.
Ty grałeś już po raz chyba trzeci, o ile dobrze pamiętam, tak?
Tak, to jest trzeci sezon.
Trzeci sezon. Powiedz mi, w tym roku grałeś ucznia, czyli samego siebie to łatwiej się grało, wcielić się w rolę taką, jaką jesteś na co dzień, czyli ucznia?
No ja bym powiedział, że element mojej roli, mianowicie, że rozstałem się z dziewczyną, to niestety akurat miałem jako, jako własne przeżycie. Ale przyznałbym, że nawet jeżeli dokładnie to, co się gra na scenie, już odczułobym się wcześniej, to jednak nie da się dosłownie tego dokładnie odwzorować na scenie, dlatego że od mojego rozstania <laughs> prawdziwego to minęło właściwie już nawet dwa lata, więc jakby pozbierałem się i już jak...
Dwa lata to zajęło, czy miesiąc?
Nie no, trochę...
W roli było?
Nie no, właściwie to już wystarczająco u mnie czasu minęło, żeby jakby pozbierać się już na nogi i po prostu, żeby już nie wspominać tego za bardzo. Ale <laughs> powiedziałbym, że inne elementy, mianowicie, że orłem z matematyki nie jestem, to jest prawda.
Właśnie, weź tak nie mów, wstyd robisz. Ogarnij się.
No cześć.
Hej. O, Kubuś, to ile stokrotek na dzisiaj?
Zero, bo kwiaciarnia zamknięta.
Ktoś z was powiedział na początku e, naszego wywiadu, że to był ostatni wasz występ, ale z tego co pamiętam na premierze pani poseł Iwona Krawczyk zaprosiła was do Sejmu. Przyjęliście zaproszenie?
Znaczy, dowiadujemy się na bieżąco, e, co dokładnie będzie. Nie, jest, nie mamy tylu informacji. Możemy powiedzieć, że po prostu...
Ale chcielibyście?
No chcielibyśmy, bo to jest... E, tak, ale to po prostu nikt się tego nie spodziewał, no i my wiemy tyle samo, ile tutaj wszyscy dookoła raczej.
Mhm. To może nas ogląda pani poseł w tej chwili.
<laughs> Pozdrawiamy!
E, chcieli, chcielibyście zagrać w, w Sejmie?
No tak, tak. Tak, to bardzo duże wyróżnienie, to nikt się tego nie spodziewał po prostu.
Wy też się tak boicie tej matury? Bo ja mam wrażenie, że jak wejdę na salę, to niczego nie będę pamiętał.
Czego tu się niby bać? Zwykły egzamin. Napiszesz, wyjdziesz i po sprawie.
No dokładnie.
No nie wiem, ja się bardziej boję tego, co będzie po maturze.
Czeka na was jeszcze ten, ten jeden występ w Warszawie, e, a kolejne w przyszłym roku? Którzy z was maturzyści są, czy... czy... Niestety, tak? Ale Ola na przykład już jest po maturze i, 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 <laughs> i przyszła z powrotem.
Bierz co chcesz, lata bierz, diable mój, dam ci wiersz. Tylko daj, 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 chociaż raz Wielką miłość, tak prawdziwą.
To zapraszamy widzów na przyszły rok, tak?
No tak.
No to pomachamy na sam koniec.
Wystąpił przed Państwem zespół teatralny My, działający przy Liceum Ogólnokształcącym w Kamiennej Górze. Dziękujemy bardzo zespołowi.